Wygrane spotkanie będzie budować.
Oj, na pewno będzie to budować, na pewno będzie to budować pewność siebie i zobaczymy, jak pewność siebie, siebie jest jeden z zawodników Sioguns. Właśnie za chwilę po, połączymy się i właśnie jest z nami CedrO. Witam bardzo serdecznie, Adamie. Jak czujesz się po tym pierwszym zwycięstwie, historycznym zwycięstwie Sioguns w polskiej lidze esportowej? Czwarte spotkanie, pierwsze zwycięstwo, komplet punktów.
Witam, witam. Czujemy się świetnie, pierwsza wygrana. E, tak jak już wspominałem w poprzednim wywiadzie, na pewno coś wygramy. No i dokonaliśmy.
No dobrze, ale to coś, mam nadzieję, że to nie jest tylko i wyłącznie udowodnienie twoich słów, ale faktycznie za tym pójdą kolejne zwycięstwa. Bo tutaj kolejne pytanie. Nasi eksperci wskazali, że potrzebujecie pół sezonu, aby stać się taką pełnoprawną, zgraną drużyną. Czy ty już możesz powiedzieć, że to się wydarzyło już teraz, że przed chwilą byliśmy świadkami właśnie tej przemiany, czy potrzebujecie jeszcze trochę więcej czasu?
Chciałem jeszcze też właśnie powiedzieć, że pan tutaj w czarnym golfie, którego imienia niestety nie pamiętam, e, no przykrość nam zrobił, bo słyszałem, że myślał, że przegramy. A tu jednak zaskoczenie. Mam nadzieję, że też jest mile zaskoczony.
Na pewno. Widzę, przed sekundą spojrzałem, jest uśmiechnięty Łukasz i faktycznie okazuje to zaskoczenie.
Łuki.
Ja myślę, że zdziwiliście nie tylko Łukasza, ale też bardzo wiele osób, które dzisiaj oglądało to spotkanie, bo faktycznie M jeden wychodziło do tego meczu w roli faworyta, a wy bardzo blisko byliście do tego, żeby zamknąć to spotkanie w bardzo dominującym stylu. Ja chciałem się zapytać o końcówkę tej drugiej mapy przy wyniku czternaście cztery. Co załamało się w waszej ekipie, że nie domknęliście tego spotkania nie, i, i na te dwie rundy musieliśmy czekać jeszcze bardzo, bardzo długo?
Na pewno taki chaos się wdarł w końcu. Yy, Dzisiaj akurat bardzo spokojnie na TeamSpeaku było, ale właśnie naszym takim największym minusem jest, że w kryzysowych sytuacjach zdarza się ten chaos i, i wtedy właśnie jest, jest ciężko. No ale jakimś, jakimś w sumie cudem wygraliśmy Eko. E, takie chyba runda na przełamanie i potem już wiedzieliśmy, że mamy na pewno dogrywki.
No tak, na pewno, na pewno dogrywki, piętnasta runda zdobyta, na pewno to dało trochę, trochę luzu, mogliście odetchnąć i e, później finalnie, co się okazało, domknąć to spotkanie. Ogromne gratulacje z mojej strony dla ciebie, Adamie, i dla całego e, zespołu. Czekaliśmy na to, to wasze zwycięstwo. Nie chcę powiedzieć, że nikt w nie nie wierzył, bo na pewno gdzieś ktoś w tym świecie się taki znajduje, ale na pewno tym zwycięstwem sprawiliście, że takich osób będzie więcej i to zdecydowanie więcej. Dziękuję bardzo serdecznie, Adamie, za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Trzymam za was kciuki i życzę dobrej, spokojnej nocy.
Chciałbym jeszcze, jeszcze pozdrowić wszystkich moich kibiców i, i rodziców, którzy oglądają i uczą się gierki na telewizorze, oglądają w drugim pokoju.
Proszę.
Dzięki, trzymajcie się.
Świetnie, świetnie. Być może, być może kiedyś zobaczymy ich tutaj w roli, w roli ekspertów, jeżeli dostatecznie się nauczą.
Właśnie akurat szukamy trenera, to może mój tata, tata wejdzie, nas zmotywuje.
Może kiedyś? Proszę.
Już się uczy granatów, coś go tam poduczę i na pewno, na pewno wejdzie na szóstego.
Proszę. No, no, yy, chciałbym to zobaczyć, nie ukrywam. Chciałbym to zobaczyć, mam nadzieję, że to nie są puste słowa, ale jak powiedzieliście, wygramy mecz, wygraliście ten mecz, więc może i to okaże się prawdą. Raz jeszcze dziękuję Ci, Adamie, dobrej nocy.
Dziękuję.
To e, był CedrO właśnie z drużyny Sioguns Esports. Dzisiaj sprawili nam nie lada e, niespodziankę, taki pstryczek w nos dla wszystkich tych, którzy w nich nie wierzyli. Wydaje mi się, że